A dzisiaj tworzymy oczywiście też jej siostrę, jak ostatnio tworzyliśmy. Siostrę tej nastolatki, co była na balu. I teraz zdecydowałam, że oczywiście będzie etap szkolny. Czyli no różne stroje fajne szkolne. No właśnie. To zacznę sobie od skóry. I chyba znowu polecę z taką, bo bardzo mi się podoba. I właśnie włosy tu inne damy. Jakieś ładne. Może jakieś stąd tutaj będą fajne. Zawsze tutaj są jakieś fajne. Szukam takich jednych włosów, ale nie mogę ich znaleźć. Dobra, słuchajcie, już je znalazłam. To są te włosy. I teraz może jakieś ciemniejsze włosy damy, bo tamta miała jakieś takie jasne mocno. I oczy damy ładne takie, bo może te właśnie, one są bardzo ładne. I jak jeszcze mają to być siostry, to muszę dać takie same brwi. Nos taki sam jak siostra miała. I strój teraz. A, ona ma być taka mundurkowa. To okej. I teraz szukamy plecaczka. Nie mam pojęcia, gdzie jest plecaczek, ale zaraz znajdziemy. Dobra, nie chcę przedłużać, więc zaraz do was wracam. Dobra, nie udało mi się znaleźć plecaczka, ale bez tego plecaka nawet to ładniej. I jeszcze ładne okulary jej dodamy, jak to ma być szkolne. Może te będą do niej pasować. No pasują, w sumie pasują. No i tak się prezentują nasze siostry. Ta ze jasnymi włosami, czyli Malina i Jagoda z ciemnymi. Wyglądają słodko? Napiszcie w komentarzach. I nie zapomnijcie zostawić subika i łapki w górę na moim kanale. Pa!